Witam niezmiennie serdecznie. Ponieważ zbliża się już koniec okresu wielkanocnego, to w liturgii pojawiają się już opisy tego pierwszego kościoła, pierwszych chrześcijan, kościoła, który się rozwija, który się rozrasta, rozprzestrzenia. To słyszymy w tej relacji z dziejów apostolskich i tu spełnia się, yy, spełnia się to proroctwo z Apokalipsy, że Bóg jest Bogiem z ludźmi. Tym fundamentem, na którym to się buduje, jest miłość, tak jak słyszymy to w Ewangelii, miłość Chrystusa. I wydaje się to jasne. <clears throat> Kościół zaczyna się rozprzestrzeniać, zaczyna się rozwijać. Pytanie jest takie, hmm, czy teraz też się rozwija? A jeśli nie, to dlaczego? Może warto się nad tym zastanowić. Byłem kiedyś świadkiem meczu, meczu piłki nożnej. Byłem zdziwiony, bo było tam ponad dwadzieścia tysięcy ludzi i wszyscy mieli szaliki, jakieś tam przypinki, jakieś oznaki tego jednego zespołu, gospodarzy. I pytam księży, bo tam kościół był w pobliżu, pytam księży, dlaczego tak jest, czemu nie ma kibiców tych, jak się nazywa, gości. A ci księża mówią, nie, to jest niemożliwe, to przecież ci by ich rozszarpali tam. Ale mówię, dlaczego? Przecież te imprezy klubowe, nawet niekoniecznie sportowe, ale ci księża mieli karnety, chodzili na te mecze. Mówią, <clears throat> mówię, ci, te imprezy klubowe często zazębiają się z tymi imprezami czy z wydarzeniami, które dzieją się w kościele. Ci kibice przychodzą na te, na, na te nabożeństwa, biorą w nich udział. Niektórzy uważają, że to są, że to są jedyni patrioci na przykład. No, ale dlaczego tak jest? Nie? Czemu, czemu tak jest, że nie może być tych kibiców tej drużyny przeciwnej? I oni mówią, że to są stare czasy, kiedy tamta drużyna to jeszcze była za komuny, była wspierana przez, przez rządzącą wtedy partię, przez tamten system, no i to było nieuczciwe, no i już. Ale mówię, słuchajcie, ale ten system padł. Dzięki Bogu, na szczęście, już ponad trzydzieści lat temu. To dlaczego tak jest? Dlaczego? Czy komu zależy na tym, żeby pielęgnować, żeby podtrzymywać ten podział, żeby pielęgnować tę nienawiść? Kiedyś tak było, taka historia, już kiedyś opowiadałem, stara, o takim, czytałem gdzieś o takim lekarzu, który był bardzo znany, szanowany, bardzo sławny i ktoś go pyta, czy popełnił jakiś błąd medyczny w życiu. I ten lekarz mówi, przypomniał sobie, mówi tak, mówi, kiedy byłem jeszcze młody, zgłosił się do mnie milioner. I tak się przyłożyłem, że wyleczyłem go w dwa tygodnie. A mogłem ciągnąć to parę lat.
I chyba niestety tak to jest, że to jest biznes, że to jest interes. Podtrzymywanie, to nie chodzi o służbę zdrowia, podtrzymywanie takiej choroby, podtrzymywanie, pielęgnowanie podziałów, pielęgnowanie nienawiści, bo jeśli przy kibolach, bo to się, bo to się umówili na jakąś bijatykę, znajduje się narkotyki albo broń, to nie jest kwestia sympatyzowania z jakąś drużyną. Dla młodzi, dla młodych ludzi, którzy nie pamiętają czasów komuny, to nie jest kwestia sympatyzowania z jakąś drużyną. Coś dzieje się pod tym, pod tym płaszczykiem i to jest kwestia życia i śmierci. Jeśli to jest narkotyki, to jest broń. To jest kwestia życia i śmierci. I ktoś ma w tym interes, żeby podtrzymywać ten, ten podział, nie tylko w sporcie. To jest interes. I <clears throat> tak sobie myślę, że to jest taki pierwszy punkt, na który warto by zwrócić uwagę, że chrześcijaństwo wzięło się z takiej no, dość hermetycznej religii, z judaizmu. Nie chcę krytykować judaizmu, ale chcę zaznaczyć, że pielęgnowanie nienawiści, pielęgnowanie podziałów jest antychrześcijańskie, jest niechrześcijańskie. Tamta religia była bardzo hermetyczna. Z jednej strony to oczywiście były plusy takie, że, że ona pomagała przetrwać. To, w co się wierzy, to, że jest jakaś wspólnota, pozwala przetrwać. Ale kiedy się rośnie w siłę, to niestety może być tak, że religia daje, daje prawo do walki, daje prawo do niszczenia. Tak jak w przypadku Izraelitów, którzy dali sobie prawo do zniszczenia innych religii, innych, innych kultur. Religia może usprawiedliwić nienawiść, zło. Tymczasem, jak słyszymy w tych dzisiejszych, w tym dzisiejszym fragmencie z Dziejów Apostolskich, Paweł i Barnaba cieszyli się z tego, co się stało, cieszyli się, że Bóg otworzył podwoje wiary dla pogan. Cieszyli się z tego, że, <clears throat> że, że ta religia jest otwarta, że, że zaprasza wszystkich. Chrześcijaństwo nie powstało jako bunt, jako jakaś bojówka do zwalczania kogokolwiek. Tylko <laughs> powstało, aby powiedzieć: ludzie, można inaczej. Można być na siebie otwartym, można, yy, można wspólnie poszukiwać jakiegoś, jakiejś prawdy, jakiegoś dobra, pisać jakąś prawdę o człowieku, o naszych czasach. Yy, chyba to był ten, yy, to był ten, ten, ten fundament tego sukcesu, że można było wyjść poza tę wzajemną nienawiść, poza, yy, poza yy, te podziały, czy religijne, czy, czy jakieś nacjonalistyczne. I tu trzeba by było popatrzeć do tej dzisiejszej Ewangelii. Ta Ewangelia zaczyna się od takiego stwierdzenia po wyjściu Judasza z wieczernika. I tam są dwa akapity. Pierwszy akapit, pierwszy akapit mówi, że Pan Jezus będzie otoczony chwałą.
I to zaraz będzie chwałą otoczony. I można sobie powiedzieć, chwileczkę, jakie zaraz? Przecież Judasz poszedł go sprzedać, poszedł go wydać. Zaraz to będzie krzyż, to będzie męka. A jednak, a jednak to właśnie o to chodziło. Po to Pan Jezus przyszedł na ziemię. Nie żeby usprawiedliwić zło, żeby usprawiedliwić jakąś nienawiść albo zemstę, bo po zmartwychwstaniu przecież ogłosił pokój nam, tym, którzy go opuścili. Pan Jezus przyszedł po to, żeby dać swoje życie za ludzi, żeby pokazać, że tak można, że to może, to może jakoś zmienić świat. Niestety, myśląc o tych kibicach, mi się przypomina, jak kiedyś tak było, jak jednemu facetowi żona zaczęła tracić słuch, nie? I on tak zmartwiony tym faktem siedział sobie w pokoju, myślał, że sprawdzi, w jakim stopniu już ta głuchota postępuje i, i woła do niej, żona była w kuchni, przygotowywała obiad i, ona do niej, i on do niej woła: kochanie, co dziś na obiad? No i cisza. On trochę się tego spodziewał, poszedł już w przedpokoju, stanął i woła: kochanie, co dziś na obiad? No i znowu cisza. Już wchodzi do kuchni i staje za jej plecami i mówi: kochanie, co dziś na obiad? A ona się odwraca i mówi: Jezus Maria, nie wytrzymam z tobą. Trzeci raz ci mówię, że kurczak. I tu jest ten problem, <clears throat> kiedy gromadzimy się wokół Chrystusa, kiedy gromadzimy się w Kościele, kiedy gromadzimy się pod hasłami wartości chrześcijańskich, to nie po to, żeby źle myśleć o innych, tylko żeby naśladować Pana Jezusa. Zależy nam, możemy się niepokoić, złościć, zależy nam na tym, żeby świat był inny. Rozumiem, ale jest takie powiedzenie: chcesz poruszyć ziemię? Kup sobie łopatę i zacznij od swojego ogródka. I myślę, że to jest ten drugi akapit, który jest w tej dzisiejszej Ewangelii. Po wyjściu Judasza z wieczernika Pan Jezus nie mówi do apostołów: dobrze, że poszedł, dobrze, że go tu nie ma, teraz mu obrobimy plecy. Nie, mówi: miłujcie się. Miłujcie się tak, jak ja was umiłowałem. Nie jak się wam wydaje, nie jak byście chcieli, ale tak jak ja was umiłowałem. Dałem, nazwałem was przyjaciółmi, nazwałem was dziećmi. Dałem, e, dałem swoje, czy daję swoje życie, e, swoje życie za was. To o to tutaj chodzi. Świat nie zmienił się od razu, mimo tego rozwoju, e, tego, tych, tych pierwszych kościołów, tych pierwszych wspólnot. Ale takie myślenie, żeby się troszkę poświęcić, żeby, żeby myśleć o drugim z miłością, żeby siebie dać. Wiem, że brzmi to patetycznie, ale to, to o to tutaj chodzi, żeby umieć wybaczyć, żeby umieć odstąpić, żeby umieć znaleźć jakieś, jakiś Jakieś takie, jakąś nić porozumienia, żeby umieć pójść na kompromis, żeby próbować się dogadać, to powoli może ten świat będzie się zmieniał, może on będzie właśnie przesiąknięty miłością, może będzie właśnie takim światem, gdzie Bóg jest Bogiem z ludźmi, pomiędzy ludźmi. Czego życzyłbym wam i sobie także. Powodzenia.